Najmocniejszy Ford Mustang w historii zaczyna tournée po Europie. Lamborghini pokazało swój nowy silnik V8, Mercedes zbuduje limitowanego Speedstera, a McLaren przygotował specjalne malowanie swojego bolidu na Grand Prix w Monako. Te i pozostałe informacje mam dla Was w dzisiejszym podsumowaniu ostatniego tygodnia, dlatego nie przedłużając, ja jestem Artur, a to jest Motoradar na kanale Cartoteca. Jedziemy! W ten weekend trwa kultowe Grand Prix w Monako, a patrząc, jak bardzo jest to medialne wydarzenie, wiele ekip często chce pokazać nie tylko poziom sportowy, ale też upamiętnić ważne wydarzenia bądź postaci. I właśnie w ten weekend McLaren nie jeździ w swoich charakterystycznych pomarańczowych barwach. Ekipa z Woking pomalowała bolidy na żółto i zielono, składając tym samym hołd Ayrtonowi Sennie. Dlaczego wybrano akurat wyścig w Monako, a nie na torze Imola, gdzie 30 lat temu zginął ten wybitny brazylijski kierowca? W 1988 roku Ayrton Senna dokonał w Monako niemożliwego. W kwalifikacjach zdobył pole position, wyprzedzając Prosta o 1,4 sekundy. Do dziś uznaje się to za jedno z najwybitniejszych okrążeń w historii motorsportu. Alain Prost w wywiadach nie krył zdumienia i absolutnie nie wiedział, gdzie Senna zdobywał cenne dziesiątki sekundy, kompletując tego tak abstrakcyjnie dobry czas. Sam brazylijski kierowca twierdził, że jadąc przez nitkę prowadzącą wokół kultowych zabudowań Monako, był w transie i absolutnie odciął się od świata zewnętrznego. Niemal równo 36 lat później McLaren oddaje hołd Sennie. W Monako Lando Norris i Oscar Piastri jeżdżą bolidami w żółto-zielonym malowaniu z niebieskimi detalami nawiązującym do flagi Brazylii. Paradoksalnie w ten sposób McLaren upodobnił się też do bolidu Benettona B193 z 1993 roku. Jednocześnie McLaren przygotował też wyjątkowy egzemplarz modelu Senna, łącząc wspomniane wyżej barwy z unikalnymi detalami. Z boku wymalowano też twarz brazylijskiego kierowcy. MSO podkreśla, że zastosowano tutaj wyjątkową technikę malowania, która płynnie łączy kolory bez wyraźnych cięć w lakierowaniu. Czy sztuka może iść w parze z motorsportem? BMW w ramach projektu Art Car od lat pokazuje, że jest to idealne połączenie. Wszystko zaczęło się w 1975 roku, kiedy to Alexander Calder pomalował wyścigowe BMW 3.0 CSL w charakterystyczny dla swojego stylu sposób. Później ta koncepcja była rozwijana w kolejnych latach. W 1976 Frank Stella stworzył unikalne wcielenie modelu 3.0 CSL. Rok później, w 1977, Roy Lichtenstein upięknił BMW 320 z grupy 5. Nie sposób też pominąć BMW M1 z grupy czwartej stworzonego przez Andy'ego Warhola. Na liście artcarów jest już 19 maszyn, a teraz dołącza do niej numer 20 BMW M Hybrid V8. Malowanie dla tego auta opracowała Julie Mehretu, znana nowojorska artystka.
Przestrzeń, ruch i energia zawsze były głównymi motywami jej twórczości. Przy projektowaniu 20. edycji BMW Art Car po raz pierwszy przełożyła dwuwymiarowy motyw malarski na trójwymiarowe dzieło. BMW M Hybrid V8 w malowaniu Julie Mehretu wystartuje w 24-godzinnym wyścigu w Le Mans. Za jego kierownicą usiądzie fabryczny zespół BMW w składzie Sheldon van der Linde, Robin Frijns i René Rast. 20. Art Car pojedzie na torze z numerem 20. Oficjalny wyścigowy debiut zaplanowano na 15 czerwca, jednak już wcześniej, bo właśnie w ten weekend ujrzał on światło dzienne podczas Concorso di Eleganza w Villi di Este nad jeziorem Como. BMW M Hybrid V8 startuje oczywiście w kategorii Hypercar. Jest to auto zbudowane dokładnie według kryteriów klasy LMDH, łączonej także z LMH. Oznacza to, że za projekt nadwozia odpowiada jeden z czterech dostawców: Multimatic, Dallara, Oreca lub Ligier. BMW wybrało Dallarę, która buduje także samochody dla Cadillaca. Sercem tego samochodu jest silnik V8 przygotowany przez markę, który połączono z układem hybrydowym firmy Bosch, takim samym w każdym aucie LMDH. Auto wyjściowo waży 1030 kg, a łączna moc napędu to 680 koni mechanicznych. Tutaj zmiany wprowadzone są w ramach regulacji Balance of Power, które pozwalają na wyrównanie rywalizacji pomiędzy samochodami. 24-godzinny wyścig w Le Mans wystartuje już 15 czerwca, tradycyjnie o godzinie 16. Lamborghini odsłania kolejne karty związane z premierą następcy Huracana, a tym razem wiemy, jaki silnik pojawi się w Temerario i będzie to dość gruntowna zmiana. Bo oto przed Wami nowe V8 Lamborghini, które zastąpi wolno ssącą V10. Wiele osób obawiało się, że Włosi pójdą na łatwiznę, ale tak się nie stało. To całkowicie nowa konstrukcja opracowana od podstaw z myślą o nowym, bazowym supercarze marki Sant'Agata Bolognese. Na pewno wrażenie robi specyfikacja, przede wszystkim większość jednostek z doładowaniem nie kręci się zbyt wysoko. To na przykład była rzecz, która rozczarowała nieco fanów Ferrari. Lamborghini udowadnia, że jedno nie wyklucza drugiego, a doładowanie i wysokie obroty idą w parze. Ich nowa jednostka 4.0 V8 Biturbo osiąga 800 koni mechanicznych w zakresie od 9000 do 9750 obrotów. Odcinka jest równo na 10 tysiącach obrotów na minutę. Maksymalny moment obrotowy wynoszący 730 Nm dostajemy zaś od 4000 do 7000 obrotów. To wszystko wspierają jeszcze trzy silniki elektryczne oferujące 150 koni mechanicznych i 300 Nm każdy. Nie będą jednak pracować jednocześnie przez cały czas, co sugeruje, że finalna moc tego samochodu wyniesie około 800 do 900 koni mechanicznych. Układ High Performance Electrified Vehicle oznacza oczywiście obecność małego akumulatora, który można ładować z zewnątrz. Jest to więc de facto hybryda plug-in. Bateria najprawdopodobniej trafi tutaj z modelu Revuelto i oferuje 3,8 kWh pojemności. Tak jak wspomniałem na początku, nowa V8 będzie napędzała nowe Lamborghini Temerario. Premiera zaplanowana jest jeszcze w tym roku, a pierwsze egzemplarze wyjadą na ulicę w 2025 roku.
Teraz mam dla Was naprawdę wyjątkowego Mercedesa. Niemiecki producent chyba zauważył, że nisza, jaką są mocno limitowane samochody, coraz częściej święci sukcesy sprzedażowe i również postanowili wrócić do tego biznesu. Poznajcie Mercedesa AMG Pure Speed. Bez dachu, szyby i z przedziwnym pasem przednim. To pierwszy model z linii Mythos, czyli unikalnych modeli opracowanych dla najwierniejszych i najbogatszych klientów marki. Pamiętacie stworzony kilka lat temu projekt modelu GT w wersji Speedster? Było to dzieło niemieckiej manufaktury, która postanowiła opracować swoją własną wersję tego samochodu. Można odnieść wrażenie, że marka ze Stuttgartu znalazła w tym inspirację, aczkolwiek przedziwną. Pure Speed to bowiem pierwsze dziecko nowej linii Mythos, czyli serii aut produkowanych w krótkich seriach. Są bardzo drogie i wyjątkowo unikalne, ale też kontrowersyjne. Inaczej tego samochodu opisać się po prostu nie da. Mercedes Pure Speed czerpie z klasyków marki, ma w sobie geny modelu 300 SLR oraz wyścigowej maszyny z 1924 roku. Mowa tutaj dokładnie o modelu 300 SLR, który wystartował w wyścigu Mille Miglia w 1955 roku. Z niego zaczerpnięto charakterystyczne zabudowy zabezpieczające kierowcę i pasażera. Z kolei malowanie jest hołdem dla auta, które w 1924 roku zwyciężyło w wyścigu Targa Florio. Wyjątkowym elementem jest tutaj także halo, czyli pałąk, który zwiększa bezpieczeństwo w razie uderzenia i dachowania. Całe nadwozie dodatkowo zoptymalizowano pod kątem aerodynamiki, czerpiąc z doświadczenia pozyskanego przy budowie modelu AMG One. Stąd też chociażby tak kontrowersyjny pas przedni. Bez wątpienia budzi on skrajne emocje, ale ponoć aerodynamika grała tutaj pierwsze skrzypce. Nie da się też ukryć, że nie zamaskowano tutaj faktu, że bazą jest Mercedes SL. Z niego pośrednio przełożono przednie i tylne lampy, a także zachowano ogólną bryłę nadwozia. Sercem jest tutaj silnik V8. Mercedes nie wchodzi jednak w szczegóły i nie zdradza specyfikacji tej jednostki napędowej. Wiemy za to, że Pure Speed będzie rzadkim widokiem na drogach. Niemcy zbudują 250 takich samochodów. Nie kupi ich także zwykły śmiertelnik. Przewidziano je dla najwierniejszych i najbardziej oddanych klientów marki. To sugeruje, że na celownik trafili tutaj nabywcy wspomnianego wcześniej AMG One, a także wyjątkowych projektów ze stajni Affalterbach, takich jak chociażby GT Black Series. Cena nie jest znana, ale spodziewajcie się tutaj kwot sięgających co najmniej 2 milionów euro. Jeśli zastanawiacie się, który producent w tym roku może zrobić największy szum wokół siebie, to Ford zdecydowanie mocnym akcentem dołącza do tej rywalizacji. Jakiś czas temu informowałem Was o premierze Forda Mustanga GTD, czyli najbardziej radykalnej odmianie popularnego na całym świecie muscle cara. Teraz rusza w podróż po Europie, a jej celem jest rekord na Nürburgringu.
Ford Mustang GTD to w zasadzie drogowe wydanie wyścigowego modelu GT3 opracowanego wspólnie z firmą Multimatic. To stały partner Forda, który przyczynił się także do stworzenia efektownego modelu GT. Multimatic odpowiada nie tylko za stronę inżynieryjną, ale także za budowę tych samochodów. I teraz może mieć przed sobą jedno z największych wyzwań. Amerykanie mają bowiem w USA prawie 7,5 tysiąca chętnych na Mustanga GTD, a europejskie zamówienia dopiero ruszą w czerwcu. Ford Mustang GTD ujrzy światło dzienne podczas 24-godzinnego wyścigu w Le Mans. I to właśnie we Francji zacznie się wielka trasa koncertowa flagowego Mustanga. Wyczynowe, ale wciąż dopuszczone do użytku drogowego wydanie zaliczy wybrane kraje, aby zaprezentować się przed klientami. Zobaczymy go m.in. na 24-godzinnym wyścigu w Spa w Belgii, a także na festiwalu prędkości w Goodwood. Zwieńczeniem tej wyprawy ma być wizyta na Nürburgringu, gdzie Ford zamierza wykręcić rekordowy czas tym samochodem. Cel jest prosty, zejść poniżej 7 minut. Aktualne Porsche 911 GT3 przejechało ten tor w 6 minut 55 sekund i 0,3, co może być punktem odniesienia dla Amerykanów. Co ciekawe, oficjalna specyfikacja Mustanga GTD wciąż jest tajemnicą. Wiemy jedynie, że będzie to w zasadzie odblokowana wersja GT3 z homologacją drogową, a to oznacza, że silnik V8 może osiągnąć nawet 800 koni mechanicznych. Aktywna aerodynamika, a także zupełnie inna konstrukcja zawieszenia sprawią, że przyczepność i prowadzenie pozostaną na bardzo wysokim poziomie. Jim Farley rzucił wyzwanie swoim odpowiednikom z innych koncernów. Szef Forda puścił tutaj oczko do Porsche i zachęcił do tego, aby szefowie zmierzyli się w swoich autach na torze. Nie od dzisiaj wiadomo, że Farley jest zapalonym petrolheadem i człowiekiem, który uwielbia rywalizację za kierownicą. Pytanie tylko, czy Oliver Blume, szef Porsche, byłby skory stanąć z nim na polach startowych. Aha, i jeszcze na koniec ważna informacja z naszego polskiego punktu widzenia, bo na oficjalnej stronie Ford Polska pojawiła się już dedykowana zakładka poświęcona nowemu Mustangowi GTD, a to może oznaczać tylko jedno. Ten rasowy sportowiec zagości w naszych salonach i powiem Wam szczerze, warto będzie dołączyć go do swojej kolekcji wyjątkowych super samochodów. I to już wszystkie informacje, jakie dla Was przygotowałem. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zachęcam do dyskusji w komentarzach poniżej. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, jakie dla Was szykujemy. Takich jak na przykład ostatni o 10 ciekawych projektach od Zagato. Koniecznie zobaczcie ten materiał, link zostawiam w opisie filmu oraz w kartach. Tyle ode mnie na dziś. Widzimy się w kolejnym podsumowaniu już w przyszłą niedzielę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!